Szczęść Boże, witam serdecznie i pozdrawiam z rzymskiego dachu. Pewnie będziemy się spotykać częściej w tym miejscu. Za mną wznosi się Bazylika Sanktuarium Maryi Królowej Apostołów i właśnie o tym miejscu chciałbym troszkę powiedzieć. Musimy cofnąć się do czasów II wojny światowej. We Włoszech wojna rozpoczęła się w czerwcu 1940 roku. Do 1943 roku Włochy były sojusznikiem Niemiec hitlerowskich. Kiedy podpisały pakt o zaprzestaniu działań wojennych przeciwko aliantom, Niemcy hitlerowskie od razu rozpoczęły okupację Włoch. To był czas także dalszego rozwoju rodziny Świętego Pawła. Wojna nie powstrzymała tego rozwoju. Już do czasów wojny duchowi synowie i córki błogosławionego Jakuba Alberionego byli obecni w wielu krajach świata, między innymi w Brazylii, Argentynie, Stanach Zjednoczonych, Francji, Hiszpanii, Polsce, w Indiach, Korei, Japonii, na Filipinach, czyli widzimy, że dzieło bardzo się szybko rozrastało, ta ekspansja rozpoczęła się w 1931 roku. Ale czas wojny był też czasem wielkiej troski i niepokoju założyciela błogosławionego Jakuba o los tych wszystkich paulistów i sióstr z naszych zgromadzeń. Sam też doświadczył takiego trudnego momentu, mianowicie przeżył bombardowanie, będąc w Ostii, tutaj niedaleko Rzymu. Przemieszczając się między jednym domem a drugim, rozpoczęło się bombardowanie, bomba spadła niedaleko od niego. Dzięki Bogu uratował się. Ale właśnie te wszystkie okoliczności i także zapytania ze strony braci i sióstr, co mamy w tych okolicznościach robić, jak żyć, skłoniły założyciela do aktu zawierzenia Matce Bożej. I właśnie w 1943 roku założyciel zawierzył rodzinę Świętego Pawła Królowej Apostołów i obiecał, że jeśli Matka Boża ochroni członków rodziny Świętego Pawła i nikt z nich nie zginie w wyniku działań wojennych, on tutaj w Rzymie dla niej wybuduje kościół, który będzie godny jej miłosierdzia, okazanego nam miłosierdzia. I jak łatwo się domyślić, Matka Boża wywiązała się z tego zadania i błogosławiony Jakub Alberione również dotrzymał słowa. Tuż po wojnie w 1946 roku rozpoczął budowę tej bazyliki, która jest wielkim kościołem, trzypoziomowym, z kopułą, która jest drugą albo trzecią co do wielkości w Rzymie.
Oczywiście nie chcę tylko opowiadać tutaj historii, ale w tym kontekście, który przeżywamy, myślę, że warto skorzystać z tego doświadczenia, które my też jako Polacy mamy bardzo, bardzo pięknie udokumentowanego. To jest też część naszej historii, zawierzenia Matki Bożej. Pamiętamy śluby Jana Kazimierza, pamiętamy poświęcenie Polski Niepokalanemu Sercu Maryi w 1927 roku, pamiętamy śluby jasnogórskie narodu polskiego. I później pamiętamy cały szereg zawierzeń, które wpisują się w historię naszych parafii, naszych rodzin, czy po prostu naszego życia. Dlaczego ta okoliczność miałaby nie być kolejną, w której powierzymy się Matce? Maryi warto zaufać. Ona ma serce, w którym wszyscy możemy się spokojnie zmieścić. Maryja, która opiekuje się swoim ludem, także sprawia, że poziom lęku się obniża, że nadzieja nie zamiera, że potrafimy także z Bożą pomocą te okoliczności przeżyć, nie tylko przetrwać, ale także przeżyć, pielęgnując w nim także jakieś dobro, wyciągając z niego jakieś dobro, jak to ostatnio także rozważaliśmy. To jest moja propozycja, moja zachęta. Spróbujmy powierzyć się Matce. Tylko niech to nie będzie wynajęcie agencji ochrony albo tylko jakiś pusty akt magiczny, który po wypowiedzeniu formuły ma działać i tyle, i tyle nas obchodzi. Niech to będzie wpisane w naszą cześć do Matki Bożej. Niech to będzie wyraz naszej wiary i naszego zaufania. Dajmy Matce Bożej, może niekoniecznie kościoły, ale dajmy jej chwilę naszej modlitwy, pamięć, naszą życzliwość, nasze może różaniec. Możemy złożyć Matce Bożej jakąś obietnicę, ale nie po to, żeby ją przekupić, tylko po to, by wyrazić naszą głęboką wiarę w moc jej wstawiennictwa i żeby też czuć się zobowiązanym, żeby też to zawierzenie właśnie wiązało się z jakimś zaangażowaniem z naszej strony. Myślę, że warto Matce się powierzyć i do tego bardzo serdecznie zachęcam. Pozdrawiam serdecznie, do następnego spotkania i oczywiście nie zapomnijmy patrzeć w niebo, ono jest i niech cały czas staje się królową naszych pragnień, nawet jeśli jest zaciągnięte chmurami, jak dzisiaj Rzym, ale niebo, jego błękit i słońce są tam, są tam. Pozdrawiam, z Panem Bogiem, do następnego spotkania.